W dzisiejszym filmie ujawnimy 7 rzeczy, które kochają wszystkie kobiety, ale nigdy się do tego nie przyznają. Jeśli kiedykolwiek się zastanawiałeś, co tak naprawdę dzieje się w umyśle kobiety i co w takim razie w tajemnicy ceni, to wideo jest dla ciebie. Zostań do końca odkryć te tajemnice, które mogą całkowicie zmienić swój związek i pomogą ci lepiej zrozumieć wszechświat kobiecy. Zacznijmy. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, nie martw się. Zapomnij polubić film i subskrybować na kanale. Pamiętaj także o kliknięciu przycisku ikonę dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia z kolejnych filmów. Dla wielu mężczyzn kobiety mogą wydawać się prawdziwą tajemnicą. W kilku przypadkach wolą dawać drobne napiwki, zamiast bezpośrednio mówić, czego chcą. Aby lepiej zrozumieć kobiecą stronę, musisz uważnie obserwować kształt, jak myślą. Jeśli myślisz, że kobieta powie ci wszystko, co jej się podoba lub pragnienia, mylisz się. Są pewne rzeczy, które uważają za niezwykle przyjemne i ekscytujące, ale zachowują dla siebie, bo wydają się proste lub nawet zbyt oczywiste. W tym filmie omówimy 7 z nich rzeczy, które kobiety kochają, ale rzadko ujawnić. A na koniec i tak ci powiem dać dodatkową wskazówkę. Chodźmy. Po pierwsze, masaże przed intymne chwile. Użyj kremu puszka masażu lub masła do ciała spraw, aby ta chwila była jeszcze bardziej wyjątkowa. Oprócz łagodzenia stresu, ten gest świetnie nadaje się do ożywienia związku. Kobiety to uwielbiają, choć prawie nigdy porozmawiać o tym. Zrób to, a zrobisz to stać się numerem 1 w jej myślach. Po drugie, flirt. Wielu mężczyzn boisz się flirtować z kobietą, boi się odrzucenia lub wydawać się niewygodne. Ale proszę bardzo, sekret. Kobiety lubią, kiedy mężczyźni z nimi flirtują. W większości czasami widzą pełen szacunku flirt jako lekką i zabawną grę. Prosty uśmiech od kelnera lub komplement od kolega może sprawić, że poczują się bardziej atrakcyjne i podnoszą na duchu. Następnie, jeśli się bałeś, teraz wiesz, flirtowanie z szacunkiem jest całkowicie normalna. Po trzecie, dotknij jej włosów. Może się to wydawać dziwne, ale włosy takie są jeden z najbardziej wrażliwych punktów kobieta. Jeśli nigdy tego nie próbowałeś, spróbuj. Dotknij włosów swojej dziewczyny lub dziewczyny kobieta, którą jesteś zainteresowany i obserwuj reakcję. Oczywiście wybierz w właściwym czasie i miejscu. Nie to samo, co dotykanie jej włosów po treningu, a raczej w bardziej intymne otoczenie, na przykład w cieniu kina. Po czwarte, połóż rękę za plecami jej. Najlepszy sposób na chodzenie ze swoim towarzyszem w tłumie jest kładąc rękę na spodzie z powrotem. Ten prosty gest to pokazuje, czujesz się opiekuńczy.
choć nie jesteś przesadny. Na przykład położenie ramienia przez jej ramię, gdy są sami, lub pocałuj szyję i zakończ a całus w plecy, to skradnie twoje serce jej ogień i rozpal pożądanie natychmiast. Po piąte, mężczyzna, który jej broni. Wszystkie kobiety uwielbiają, gdy ich partner broni ich. Nawet jeśli twierdzą, że problemy należy rozwiązać w cywilizowany. Kiedy na przykład pijany mężczyzna próbuje ją nękać i partner interweniuje, czuje się wzruszona, nawet jeśli się do tego nie przyznaje. W zasadzie wszystko kobieta lubi czuć się jak bohaterka uratowana przez superbohatera. Ale bądź ostrożny, nie próbuj zgrywać bohatera tylko po to, żeby jej zaimponować. Po szóste, wyznaj, że śniłeś z nią. Może się to wydawać nieistotne dla mężczyzn, ale dla kobiet to ma głębokie znaczenie. Powiedz to śnił mi się jej dźwięk niezwykle romantyczny i namiętny. Po siódme, mężczyźni z brodami. Większość kobiet jest zakochana przez mężczyzn z brodami. Wielu uważa niesamowicie seksowny zarost. Badanie z 2013 roku wykazało, że poziom ideał atrakcyjności jest wokół 10 dni bez golenia. Kobiety często kojarzą brodę z płodnością i męskość. Pełniejsza broda, tym bardziej męski wydaje się mężczyzna. A teraz dodatkowa wskazówka. Świetnie uścisk. Kobiety uwielbiają mocne uściski i ciasno. To daje im poczucie, że nigdy nie chcesz ich wypuścić. Pocałunki w czoło też mają znaczenie wyjątkowe. To nie tylko słodki gest, ale coś, co przekazuje uczucia i ochrona. Kochają to, nawet o tym nie mówiąc. Czy masz jakieś inne wskazówki do podzielić się? Te małe postawy może zmienić twój związek i pomogą ci stworzyć znacznie lepsze połączenie głębokie i prawdziwe. Jeżeli film ci się spodobał, zostaw komentarz. A jeśli nie wiesz, co napisać, po prostu wpisz „obejrzyj do końca” w polu. Dajcie znać, że zostaliście do końca. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, na co czekasz? Zarejestruj się teraz i przyjdź i stań się częścią naszej społeczności.